Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Raka na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Styczeń, dziewiątka monet. Luty, rycerz monet. Marzec, piątka monet, to coś do niej dołożymy. Pod kątem radości oczywiście, ja zawsze dokładam. Kwiecień, ósemka buław, maj, ósemka mieczy. Dołożymy coś pod kątem radości, bo musi być pod kątem radości. Jak ja do siebie kładę karty, też zawsze kładę w ten sposób i zawsze mi się wszystko zgadza. Więc tak, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. Do września coś dołożymy. Październik. Będzie tu widać? No, tak bym przesunęła, by było lepiej. <clears throat> Listopad. Do listopada coś dołożymy. Grudzień. Do grudnia coś dołożymy. I tak sobie wymyśliłam, że jeszcze radość ogólna, radość na cały rok, największa radość na cały rok. I jedziemy. No to pierwsze znaki nie miały, no ale ja teraz tak dołożyłam, to już tak jako takie wynagrodzenie, że niektórzy tu mieli później te filmy, a niektórzy mieli wcześniej, no to, no to cóż, nie idzie wszystkiego naraz nagrać. Mamy dziewiątkę monet, bardzo ładnie. To może być sukces materialny, może być awans lub podwyżka, może być realizacja jakiegoś celu, czy to materialnego, czy niematerialnego. Jakieś osiągnięcie, no przede wszystkim w materii, bo to jest pokazane tako jak taki róg obfitości, czyli no jest jakaś forma obfitości. Ja nie mówię, że wszystko będzie idealnie, zawsze to podkreślam, ale jest, jest to zaspokojenie potrzeb materialnych i być może nie tylko materialnych, ponieważ tu jest też harmonia z najbliższym otoczeniem, harmonia z naturą, harmonia z samym sobą, w sobie, czyli równowaga i harmonia w sobie. To jest punkt wyjścia, który powoduje to piękne spełnienie.
Zaspokojenie potrzeb, ale, ale wynika z tego również zadowolenie lub radość, albo jedno i drugie. Cóż jeszcze? Chodzi też o to, żeby zauważyć wartość w sobie, czyli nie tylko wartość tej rzeczy materialnej, którą być może sobie tu kupicie, ale żeby zauważyć wartość w sobie, czyli taki wzrost, wzrost poczucia wartości tu jest. Yy, własnej wartości. Yy, satysfakcja również ze swoich osiągnięć, no to tak, jeżeli coś tu osiągniecie, czy to w pracy, czy, czy w życiu osobistym, no tu jest właśnie ta satysfakcja. Bardzo dobra karta, jak na początek roku pięknie. Yy, cóż jeszcze? Spełnienie, ale mm, połączone z właśnie z radością, ale może niepotrzebnie powiedziałam ale, bo to jest właśnie połączone z radością i samorealizacją, czyli dla tych, którzy do tej pory no jakoś nie mogli się zdecydować na samorealizację, to styczeń będzie dobrym momentem, dobrym miesiącem na to. I w związku z to wam przyniesie po prostu tutaj widać radość, przyjemność i satysfakcję. Może być też jakaś wygrana, czy jakieś, no coś jeszcze tam może być, podwyżka może być w miejscu pracy. I taka tutaj rada by była, aby widzieć obfitość nie tylko w materialnej sferze, czyli owszem, w sferze materialnej jest wszystko w porządku, bo pracujecie, jesteście w stanie sobie spełnić jakieś swoje marzenia i oczekiwania materialne, natomiast chodzi o to, żeby widzieć obfitość nie tylko w tej materialnej sferze, ale także w sferach innych, na przykład emocjonalnej, duchowej, we wszelkich sferach. Rycerz Pentakli to sumienna praca po prostu, sumienna praca. Najczęściej ta karta wędrowała do panny, tym razem do raka poszła, bo to nie przecież to, że do panny często idzie, to nie znaczy, że raki nie pracują, bo raki też pracują sumiennie, więc tu, tu jest akurat pokazane to na luty. Czyli jesteście tu osobami pracowitymi, pilnymi. Tu jest pilność wasza pokazana, taka no troszkę cierpliwości ta praca wymaga, bo ona jest monotonna. No ale, ale ona tutaj mm, przyniesie, przyniesie owoce. Widać, że przynosi owoce, bo i tu jest dziewiątka monet, tu jest dziesiątka monet. Dwie dobre takie finansowe karty macie, także ta praca wasza przynosi tutaj dobre sukcesy, dobre owoce, mm, dobre prosperowanie. Być może to się będzie zmieniało oczywiście w ciągu roku, ale generalnie jest dobrze. Cóż jeszcze? No wy tutaj na ten swój sukces pracujecie powoli w lutym. W lutym widać taką powolność. Tam ożywienia są owszem jakieś, bo tu jest na przykład spełnienie jakiegoś, realizacja jakiegoś celu, tam jest też ożywienie. No są takie momenty ożywienia, przyspieszenia. Natomiast w lutym uważacie, że to tak się trochę ciągnie wam ta praca jak guma do żucia, no. Tak tu uważacie i dlatego tu wymaga ta praca cierpliwości, wytrwałości. No ale y, tutaj też y, dla rozwoju będzie dobra ta praca, czyli no, z jednej strony lekcja cierpliwości i wytrwałości, z drugiej strony jeszcze jakieś może umiejętności nowe nabędziecie.
Wiele, wiele rzeczy tutaj może wpływać pozytywnie na wasz rozwój, bo krok po kroku zbliżacie się do jakiegoś, czy to swojego celu i rzeczywiście cel osiągniecie. No i też zwiększacie poziom świadomości, poziom umiejętności, wszelkie swoje poziomy, przekraczacie siebie, ale nie od razu. No tu jest ta informacja tylko, że to się nie dzieje od razu, nie dzieje się szybko. Dobrze, to teraz... Aha, tu jest ta karta na marzec, piątka monet. No właśnie, nie dzieje się szybko, bo nie widzicie od razu nawet swoich owoców swojej pracy. W styczniu było ładnie pod tym względem, ale w lutym to i w marcu to tak nie, nie, nie ma rewelacji, nie ma fajerwerków. Macie wrażenie, że macie tu za mało czegoś, albo pieniędzy, albo być może innych rzeczy. Czegoś tu, tak, takie macie wrażenie. Ja nie mówię, że tak będzie, że naprawdę będzie bieda, bo nie będzie biedy, bo wy pracujecie na, na to, żeby jej nie było. O, i pomysły będziecie też mieli. Tą największą radością marca jest to, że będziecie mieli albo jakieś fajne pomysły, albo też jakaś radość związana z dzieckiem może być, bo to jest karta dziecka. Albo może być to jakaś nowa znajomość lub dobra wiadomość. Dobra wiadomość mo- może dotyczyć zarówno pracy, jak i no, tu ożywione kontakty widać. Także tutaj coś, coś fajnego już się zacznie dziać. Ożywione kontakty są na kwiecień. Wzrost też informacji napływających do Was, co Wam też bardzo pomoże. Ym, takie aktyw-, aktywność, aktywność wzrośnie. Czyli będziecie więcej działać, ale to takie ra-, radosne działanie, to nie, nie będzie już takie męczące i takie, takie monotonne jak tutaj w lutym, tylko takie już będzie z ikrą, z, z ogniem. Dużo się będzie działo, wzrost właśnie tych kontaktów międzyludzkich też, dużo, dużo informacji, dużo się dowiecie, ważnych, fajnych rzeczy. Ale bo już kolejny miesiąc już znowu jest gorszy, no gorszy, o nie taki gorszy, bo jest dziesiątka denarów, no proszę. Czyli jednak pieniądze będą. Już tu pieniądze się pojawiają i dobre prosperowanie się już pojawia, natomiast wy tu macie takie poczucie, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, to w maju będzie. Macie poczucie, że, no, że jest jakiś problem, a wy nie widzicie rozwiązania, nie potraficie wyjść z tego problemu, nie potraficie z jakiejś sytuacji wyjść, no to coś tu was blokuje, a co was blokuje? No tu widać, my myśli, myśli. Przede wszystkim blokują was wasze myśli, a te myśli można zmienić. Jeżeli wy zmienicie myśli, to, a wygląda na to, że zmienicie, no bo to ja już widzę następne karty, jakie są. Wygląda na to, że wy zmienicie te blokujące myśli, te blokujące programy umysłu i znowu będziecie lepiej prosperować, bo tutaj dobre prosperowanie było pokazane na styczeń, teraz tu znowu pokazuje się dziesiątka denarów, a potem jeszcze jest dziesiątka monet, przypomnę. Czyli pod względem finansowym bardzo dobry rok tu jest całkiem. A to, że wy macie tutaj poczucie braku w marcu, no to może być chwilowe po prostu. To wygląda na to, że to jest takie chwilowe i może to poczucie wasze nawet jest takie troszkę też przesadzone, no ale nie będę się już tu rozwodzić, bo jesteśmy tu dalej, już poszliśmy. Poszliśmy dalej, poszliśmy do dziesiątki denarów. Bierzemy tą dziesiątkę denarów. Co to może być? No może by, mogą to być jakieś dodatkowe pieniądze, albo te pieniądze, które sami zapracowaliście, albo pieniądze otrzymane w spadku. Może tu być możliwość, na początku nie widzicie tej możliwości, przypomnę, ale to się pojawia jako radość później, czyli y, możliwość czy to renowacji mieszkania, czy remontu mieszkania, czy, no to trochę coś podobnego jest, ale w każdym razie możliwość finansowania, czy to biznesu, czy właśnie wprowadzenia jakichś pozytywnych zmian w domu, bo to jest karta wartości, tu są, tu jest wartość, tu zresztą też, w dziesiątce monet też pokazana jest wartość. Może to być spadek, może to być właśnie dodatkowa kwota pieniędzy, która pomoże Wam zrealizować Wasze cele materialne, związane czy to z firmą, czy z domem. Dobrze. Świat jest bardzo dobrą kartą, to jest czerwiec, tak? W czerwcu osiągniecie jakiś cel. Może to być związane właśnie z tymi pieniędzmi, które w końcu przyjdą takie większe. Może to być związane z czymś innym, ale tu widać, że jakiś cel osiągniecie, zamkniecie za sobą jakiś etap, ale w poczuciu satysfakcji, czyli, yy, czyli po prostu będziecie zadowoleni tu z tego, co tu osiągniecie. Będziecie zadowoleni z tego, co się tu dzieje i zamknąwszy jeden etap, otwieracie się na nowy etap, który też zapowiada się fajnie, bo tu już zaraz dziesiątka monet i czwórka buław, czyli są i pieniądze, i jakieś szczęśliwe wydarzenie, coś fajnego, szczęśliwego, co może być związane z życiem osobistym lub niekoniecznie, ale z życiem osobistym co może być, bo tu jest ten paź kielichów, patrzę, to tutaj może być nowa znajomość i tu może być na przykład czy to zaręczyny, czy ślub, czy jakaś jeszcze inna okazja do świętowania, bo widać dużo radości, dużo zabawy, biesiadowanie, świętowanie w gronie innych osób, czy to znajomych, czy przyjaciół, czy rodziny. Może to być lub wesele, lub urodziny, lub imieniny, lub to, co mówiłam, zaręczyny mogą też być, czyli dwie karty takie, które mogą być związane z domem, są obok siebie i to widać jako wspaniałe, bo tu i pieniądze są, czyli możecie zrealizować właśnie ten remont, o którym mówiłam, albo kupić mieszkanie, może stare mieszkanie sprzedacie, nowe kupicie, może stare mieszkanie wyremontujecie, no i tu jest właśnie ta radość. Może to być parapetówka, może to być to, co mówiłam, już chyba nie ma sensu powtarzać. W każdym razie to jest jakieś świętowanie, radosne wydarzenie, które chcecie tu uczcić w gronie innych osób. Co się dzieje następnie?
Bo znowu nie wiem, który miesiąc. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień. To było to radosne wydarzenie w sierpniu. Teraz we wrześniu. No ciekawe, że dużo ludzi we wrześniu ma gorszą kartę. Znaczy ono o tyle jest gorsze, że się gorzej tu czujecie, widać. Od razu odkryjemy. Gorzej się czujecie. No, jest możliwość uzdrowienia, owszem, ale w danym czasie się zamartwiacie, gorzej się czujecie. No jest to ograniczenie ze strony myśli, ale dobra wiadomość jest taka, że gdybyście się martwili o kolejną pracę, czy o dalszą pracę, to tu jest pokazane, że jest możliwa, czy to nowa praca, czy nowe hobby, które stanie się dla was nowym źródłem dochodu, albo jakieś nowe zlecenie, umowa o dzieło może, może to być na przykład, może to być umowa o pracę lub jakakolwiek umowa związana z wykonywaniem waszej pracy, ale nowe, coś nowego, jakiś nowy projekt. Nowy projekt, do tego się trzymajmy. Czyli jeżeli o to się zamartwiacie, no to ta możliwość tutaj nowego projektu czy nowej pracy będzie. Idziemy dalej, dalej, dalej. To, to żebym tutaj nie, nie przegapiła czegoś. Tu jest Król Mieczy, coś trzeba będzie załatwić. Październik. W październiku coś trzeba będzie załatwić, czy to sprawa urzędowa, czy sądowa, czy, czy medyczna, no bo to może być lekarz, czyli może to być albo urzędnik, albo prawnik, albo lekarz. Ktoś, kto dla was tu podejmie jakąś decyzję, coś zadecyduje, coś, coś pomoże wam załatwić. Może to wy sami będziecie chcieli to załatwić. Gdyby chodziło o jakiś zabieg, to on będzie tutaj możliwy w listopadzie. Październik, listopad tu jest, tak? I grudzień jest zawieszenie, dlatego ja tam dodałam dwie karty. No ten zabieg, czy, czy, czy to zakończenie czegoś, bo to może być zakończenie tej sprawy urzędowej, o której tu mówiłam. Obojętnie czego zakończenie to będzie, to w zasadzie powinniśmy się tu cieszyć, że ta sprawa się tu kończy. Bo to jest sprawa ciężka jednak, no jednak, jednak sprawa ciężka, ale się kończy i to jest ta dobra wiadomość, ale jeszcze, je, jeszcze jedna wiadomość, mam nadzieję, że jeszcze lepsza. Tak, jest znowu karta świata, znowu osiągnięcie celu. Tam była karta świata już wcześniej, tu z innej talii mam dodaną kartę osiągnięcia celu, satysfakcji, zadowolenia, otwar- otwarcie się też na nowe możliwości. Tylko że trzeba spojrzeć ta, w taki sposób, żeby je dostrzec, bo tu jest od razu pokazane w grudniu, że nie dostrzegacie wszystkich możliwości. Może coś tam widzicie, może jedną możliwość, ale trzeba spojrzeć na tę sytuację jeszcze inaczej niż wy patrzycie, po to, żeby te inne możliwości dostrzec i w wyniku tego, co tam jeszcze, zakończycie jakiś kolejny etap To może być czas zbierania owoców, więc no bardzo dobrze by było. Ale najpierw trzeba spojrzeć, przypomnę, z innej perspektywy, ja, może nawet z, z punktu widzenia innej osoby, albo z innego miejsca jakby spojrzeć, z innej strony na jakąś sytuację, po to, żeby móc zakończyć jakiś etap w waszym życiu. No to akurat zakończenie roku to ładnie to pasuje, ale tu nie chodzi o zakończenie roku kalendarzowego tylko i wyłącznie, bo tu jest zakończenie jakiegoś etapu w waszym życiu i to jest ważne dla was tu wydarzenie. Może to być sprawa sądowa jakaś zakończona. Gdyby to był prawnik, to może sprawa sądowa być zakończona, ale to jest jako radość, więc tu będzie pozytywnie dla was. Gdyby to była sprawa niesądowa jakaś inna, no to też tu zmierzacie do tego, żeby to zakończyć, a wyciągnąć trzeba lekcję z przeszłości. Po to jest ta karta tu pokazana, żeby wam przypomnieć, że trzeba wyciągnąć lekcję z przeszłości. Tak widzę, że coś za, za daleko poleciało. Yy, I tą mądrość z przeszłości zabrać ze sobą w przyszłość już na kolejny rok. <coughs> Teraz przesłanie. Aby mieć, aby mieć fajne życie, trzeba mieć fajne myślenie. Fajne myślenie, no nie takie, na pewno nie takie. Takiego myślenia nie można mieć, bo wtedy się nie ma fajnego życia, wtedy ma się dziesiątkę mieczy. Natomiast jak, jak już zmieniacie myślenie, zmieniacie swoje programy umysłu, które was blokują, o te, tu wspominałam, jak zmieniacie te programy umysłu, które was blokują, które wam szkodzą, to wszystko się fajnie zmienia, bo tam jest i dziesiątka denarów, i tu spełnienie, i tu spełnienie, tu spełnienie, i tu jeszcze spełnienie, i zakończenie etapu, czyli też jakieś osiągnięcie celu, można powiedzieć. Czyli tych osiągnięć celu to macie tu kilka, bo tu jest świat, tu jest świat, tu jest zmartwychwstanie, czyli zrzuc- zrzucacie z siebie jakiś stary ciężar, albo nawet ciężary i staniecie się lżejsi i będziecie mieli tę satysfakcję, że coś tu zostało załatwione, zakończone, jakiś etap, który no łatwy nie był, no bo jest ta dziesiątka mieczy, tu coś trudnego będzie do załatwienia, to ja mówiłam. Dobrze, czyli jak macie fajne myślenie, no zaczęłam od tego, że, że niefajne, owszem, też się pojawia niefajne myślenie, no to trzeba zmienić myśli, wtedy spełnienia są, one się, no tu nie, tu było, tu było zakończenie, tu y, spełnienia się mnożą, tak? Aż tyle ich tu jest i spełnienie w materii, jeszcze ta czwórka buław jest fajna, taka radość, no to tej radości życzę i tych spełnień wszystkich, no już tam nie jest, nie jestem w stanie ich wszystkich tu wymienić, bo jest ich naprawdę bardzo dużo, jeszcze dziewiątka monet przecież była. A właśnie, tu karteczka. Ostateczna taka największa radość. No dużo, dużo mocy. Czyli jednak to złe samopoczucie też minie.
Może dokonacie, może się zdecydujecie na jakiś zabieg, tak? Bo ja mówiłam, że to może być lekarz, nie musi być koniecznie urzędnik. A dla tych, co będzie urzędnik lub prawnik, no to tu będzie też to rozwiązanie. Zresztą zakończenie tej sprawy nastąpi już nawet wcześniej, przed końcem roku, a tutaj jest takie już ostateczne zakończenie starego etapu, a, ale jest, yy, ta siła. Ta siła tu będzie Wam towarzyszyć w tych trudnych momentach, dzięki temu będziecie w stanie no, wyjść, wyjść z tych trudnych momentów, tak? Tu trzy takie trudne momenty są pokazane głównie. Będziecie w stanie wyjść z tych trudnych momentów dzięki własnej sile, dzięki wzrostowi wibracji, a potraficie, potraficie sobie wznieść wibracje, o tu też widać, no w kilku miejscach to było widać. I panowanie nad emocjami jest też bardzo podkreślone, czyli dzięki panowaniu nad emocjami ym, również bardzo wiele osiągniecie, a co osiągniecie, no to ja już mówiłam, tu, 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 i no, bardzo dużo osiągniecie. Czyli jeszcze raz podsumowując, siłę macie w sobie, tylko no trzeba, trzeba zapanować nad tymi myślami, które wam szkodzą. I wtedy wzrasta w was poczucie siły, poczucie pewności siebie, odwaga również wzrasta. No to z tym was tu zostawię. Życzę tych wszystkich spełnień wspaniałych, które tak tylko już pokazuję, bo nie chcę w kółko to samo mówić. I zdrówka, do usłyszenia.